Witam serdecznie. Nazywam się Bartek Wyrobek i miałem to szczęście fotografować i dokumentować dzień ślubu Emilii Bartka. Te krótkie filmiki mają taki cel, że to są po prostu piękne historie pełne miłości, wzruszeń, dobra i myślę, że warto mówić i oglądać takie rzeczy w świecie, kiedy jest tyle zła i różnej innej propagandy. No to zapraszam. Tu akurat na końcu zdjęcie z pięknych sztucznych ogni, na które patrzą główni bohaterowie dnia i ich rodzice tańczą obok, <laughs> rodzice Bartka, ale zaczniemy od samego początku. Jak przyjechałem do Bartka, to jeszcze go nie było, ale za to był jego syn Olek, który właśnie wcinał płatki z mlekiem. <laughs> Jak widać, był bardzo zadowolony i szczęśliwy. I rodzice Bartka zajmowali się też młodszą siostrzyczką Kornelcią. Jak widać, zabawa była śmieszna, wesoła. W tym czasie prababcia prasowała koszulę, a świadek zawiązywał krawat. <laughs> Tacie nie umiał, ale YouTube przyszedł z pomocą i udało się. No i dotarł Bartek. Jak to przedsiębiorca, zwykle z komórką przy uchu, nawet rano, chociaż chyba akurat biznesów nie załatwiał, ale myślę, że to zdjęcie dobrze oddaje klimat. <laughs> Szybko się zaczął ubierać. No i właśnie Kornelcia miała już dość i szła spać właśnie wtedy. Na szczęście świadek chyba Kuba, jak dobrze pamiętam, pomagał Bartkowi dzielnie z muszką i udało się. No i mamy taki groźny portret. <laughs> Natomiast oczywiście Bartek jest mega pozytywnym gościem, dlatego musieliśmy też zrobić wersję taką normalną. <laughs> No właśnie, to jest taki facet, tak go widziałem w tym dniu. Tutaj z małym dymkiem i jeszcze radocha bez dymka. Pod blokiem zdjęcie, na którym już widać tą złotą polską jesień i jeszcze piąteczka ze świadkiem. Potem pojechałem do Emilii i tam po prostu szok. Na spotkaniu mówili mi o wężach, ale po prostu nie spodziewałem się, że je zobaczę. <laughs> No i to jest jedno z moich ulubionych zdjęć, gdzie na szlafroczku podpisanym pani Urgacz właśnie pupilek Emilii się wije po jej ręce. Suknia ślubna sobie jeszcze wisiała, obrączki, i jak Emilka się ubierała, to miałem czas zrobić tych parę detali, podopinała wszystko i jeszcze raz wyciągnęła węże, tym razem już dwa do zdjęć z suknią. No coś niesamowitego. Nawet miałem okazję podtrzymać jednego, dotknąć drugiego. No wrażenie niesamowite dla mnie. Nigdy wcześniej tego nie robiłem. Jakieś węże budzą taki jakiś strach we mnie, a tu miałem terapię.
No, także widać młodą panią z jej pasją w rękach dosłownie i z braciszkiem. Jeszcze zrobiliśmy kilka zdjęć z welonem. Zdążyliśmy jeszcze zanim Bartek przyjechał. No ale Bartek przyjechał wypasionym Mercedesem, który ma nie wiem ile set koni, ale jest szybki i twardy. <laughs> Twarde ma podwozie. I jak zobaczył swoją ukochaną, to właśnie lekko oniemiał. To jest to zdjęcie. I zaraz jej dał buziaka oczywiście. A tu córeczka Kornelcia i błogosławieństwo. Najpierw mama, drudzy rodzice i babcia. Fajny, wzruszający moment. No właśnie, wzruszający. Tutaj nawet trzeba było łezkę wytrzeć. No i wskoczyli w tego pięknego, żółtego Mercedesa. I za chwilę pojechali. Pojechali do ślubu, do pięknej katedry w Sosnowcu. No naprawdę robiła wrażenie. Gigantyczny budynek. Jeszcze zdjęcie grupowe ze świadkami. I po załatwieniu formalności w zakrystii młoda para wchodzi dumnie pod ołtarz. Przepiękny kościół. To jest panoramka, gdzie widać przód, tył kościoła. Naprawdę niesamowity. Jeszcze od tyłu, no coś pięknego. <laughs> Spodobał mi się ten napis: pokój ludziom dobrej woli. Tak, wszystkim teraz tego pokoju brakuje. Warto o tym pamiętać, że Bóg nas pokojem obdarza. I przysięga. Oczywiście wezwanie Ducha Świętego. Już tu stuła zawiązana. Emilia też złożyła przysięgę. I zastanawiam się, dlaczego tu pokazuję palcem na stułę. Widocznie <laughs> był jakiś powód, ale nie pamiętam, nie złapałem. I tu ten wzrok taki wzruszony znowu lekko. I pierwszy buziak małżeński. A Oleczek jakoś się wzruszył i też trochę popłakał, ale dziadek go przytulił, także już było za chwilę dobrze. Ciało i krew Pana Jezusa. No i jeszcze takie zdjęcie, które pokazuje też piękno tego kościoła. Widać tą przestrzeń, obrazy. No i za chwilę po błogosławieństwie młoda para już wyszła i pojechaliśmy pod hotel Natura Residence. Mercedes mi się bardzo podobał, więc ma więcej zdjęć niż <laughs> normalnie. Przywitanie przez rodziców i pierwszy toaścik. Jak już zbili szkło, posprzątali, to były życzenia, to takie symboliczne zdjęcie z bardzo wzruszonym dziadkiem. Przefajne to było. No i potem po deserze Emilia już tu nie dość, że jadła sobie słodkości, to jeszcze słodkiego buziaka dostała od Bartka. A to jeden z prezentów, który został natychmiast, że tak powiem, nie był zapakowany, więc wyciągnęli go. <laughs> Bardzo się ucieszyli, jak zobaczyli, to chyba oddaje ich charakter i klimat.
Zdjęcie grupowe zrobiliśmy w formie panoramy nad jeziorem. Ten hotel jest pięknie położony, tam z tyłu jest taki stawek czy jeziorko, las, naprawdę jak w bajce. No i dopiero potem zaczęliśmy od pierwszego tańca. Jak widać, Bartek uniósł Emilię, <laughs> zakręcił. No i dostali owację na stojąco. Bardzo lubię to zdjęcie, które pokazuje, że Olek tam biegał z taką bańkownicą w formie pistoletu. Jak widać, prawie że całą rodzinkę i tą zabawę na weselu. Torcik wisiał w powietrzu. Tak jeszcze chyba nie widziałem. No i później zjadanie torta jest wyjątkowe, bo to właśnie Kornelcia ma taką radochę, jak widzi, że coś tam do buzi leci. <laughs> Zjada i radośnie sobie je. Jeszcze portrecik Korneli w dobrym świetle. U mamusi na kolanach. No i zabawa, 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 zabawa. Była też zabawa, która wymagała pewnej ręki i rodzinki tutaj dopingowane przez młodych próbowały jak najszybciej poustawiać klocki. Udało się. <laughs> Udało się poustawiać. Już co prawda było ciemnawo, ale poszliśmy też zrobić kilka zdjęć. Tu były takie krzaki tam nad tymi jeziorkami, stawami, gdzie było widać właśnie, że to już jest jesień, październik. No, także widać też tą energię, która w nich drzemie. Oczywiście wykorzystaliśmy też trochę lampę błyskową w kontrze. Widać tam pierwsze krople deszczu. No i wróciliśmy do zabawy. Jedni szaleli, drudzy spali. Przekochane są takie bobasy. Także było wesoło tutaj, jak widać, obuwie panny młodej w pełnej krasie. <laughs> Bartek też został podrzucony kilka razy. Na szczęście nie spadł, wszystko się dobrze skończyło i potem jego małżonka właśnie pokazuje palcem, gdzie ma go pocałować. <laughs> Jeszcze były zimne ognie i właśnie parę kropel deszczu po nich zaczęło kropić i mieliśmy jeszcze sztuczne ognie, ale to zdjęcie jest akurat na końcu. I podziękowania dla rodziców. Też bardzo fajny moment, spontanicznie, prosto z serca. <laughs> Jak widać po reakcji taty, spodobało mu się. Sam też się dorwał na chwilę do mikrofonu, też młodym podziękował. Poprzytulali się, super, zatańczyli, wyściskali. Jeszcze świadka wyściskał też Bartek, który się popłakał, wzruszył się totalnie. <laughs> Jego narzeczona <laughs> go wspiera mentalnie. Siostra Bartka, przefajne. No i na końcu jeszcze raz to zdjęcie ze sztucznych ogni. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za ten dzień, za zaufanie. Mam nadzieję, że zdjęcia Wam się będą podobały. Jeżeli macie ochotę, goście weselni, to zapytajcie się młodą parę, jakie jest hasło do zdjęć w strefie klienta. Poniżej jest link. A jeżeli ktoś z oglądających ma ochotę zobaczyć inne filmy z innych wesel, to zachęcam do zerknięcia na bloga. Można też się zapisać na listę mailingową. Staram się te zdjęcia, te filmiki z kolejnych filmów też gdzieś tam wysyłać raz na jakiś czas. Także w ten sposób możemy być w kontakcie. No to wszystkiego dobrego.